Dzień dobry, ja dzisiaj przychodzę z kolejną historią z mojego gabinetu. Przyszło do mnie małżeństwo, które już jest kilka lat po rozwodzie, mają swoje nowe rodziny, z tych związków mają także dzieci. Problem dotyczył tego, że jedno z rodziców, i tutaj uwaga, celowo nie będę mówiła, czy mama, czy tata, że jedno z rodziców zarzucało drugiemu rodzicowi, że ten rodzic utrudnia kontakty i syn nie chce się widywać z tym drugim rodzicem. Dziecko mieszkało przy jednym rodzicu, z drugim rodzicem miało zasądzone kontakty. W tej chwili już nie pamiętam jakie, ale od dłuższego czasu ten chłopiec nie chciał się widywać z tym drugim rodzicem. Oboje rodzice zostali zobowiązani przez sąd do dogadania się, wybrali mój gabinet, przyszli do mnie. Wysłuchałam rodziców, ale od razu powiedziałam rodzicom, że najważniejsze jest dla mnie dobro dziecka w tej sytuacji, najważniejsze jest dla mnie to, co to dziecko myśli i, i czuje, więc ustaliłam z nimi pewne rzeczy, ale czekałam na wizytę z dzieckiem. No i te wizyty z dzieckiem się odbyły jedna, druga, trzecia. I chłopiec bardzo mocno oponował przed spotykaniem się z drugim rodzicem. Ja nawet proponowałam, żeby to było na bezpiecznym, neutralnym gruncie u mnie w gabinecie. Chłopiec ma dwanaście lat, więc już nie jest mały, swoje wie, swoje myśli i swoje przeżył. Um, proponowałam różne konfiguracje na krótszy, na dłuższy czas, żeby jakoś spróbować wprowadzić z powrotem tego jego drugiego rodzica w życie, bo um, druga strona się jakby jak najbardziej się na to zgadzała. Natomiast chłopiec ma w sobie tak dużo żalu, rozczarowania, smutku, trochę też strachu, że absolutnie rękami i nogami zapiera się przed tymi kontaktami. Chłopiec bardzo rzeczowo podał mi argumenty, dlaczego tak się dzieje. I jednym z argumentów było to, że od paru lat ta druga strona ma paszport tego chłopca i absolutnie nie chce wydać. Drugi z rodziców zdecydował się na razie nie składać sprawy do sądu po, o wydanie tego paszportu, dlatego że są w domu małe dzieci, zajęci są wieloma innymi rzeczami. I w ramach podania gałązki oliwnej zaproponowałam drugiej stronie, żeby ta druga strona oddała dziecku, już, już nie, nie rodzicowi, z którym to dziecko mieszka, ale bezpośrednio dziecku na wizytę.